Nekromanci przesyłają nam wyrazy dozgodnej wdzięczności i powiadają, że przez okres twej służby u mnie zawsze będziesz mieć do dyspozycji jednego z członków gildii.
Mój wierny wasalu, z ulgą i wdzięcznością przyjmuję twoją przysięgę lojalności. Jak wiesz, mój nikczemny brat Archibald zajął zamek mego ojca i uzurpował sobie prawo do tronu.
Wieszcz wybrał Archibalda, który następnego dnia koronował się na króla. I tak rozpoczęła się wojna o sukcesję.
Znajdź go, zanim wpadnie mu w ręce. Bez niego nigdy nie zdoła ustalić miejsca ukrycia pozostałych elementów.
Po przestudiowaniu ksiąg z biblioteki dowiadujesz się, gdzie znajduje się źródło magii. Niestety zostało już znalezione przez jednego z twoich rywali.
Wszystko przebiega zgodnie z planem i w ciągu 2 tygodni powinniśmy być w domu. Przypadkowo odkryliśmy jednak cieszące się złą sławą wyspy piratów.
Minęło kilka pokoleń i królestwo ustanowione przez Dżarkonasa rozwijało się i rozrastało.
Moje wojska rozbiły obóz u podnóża zniszczonego zamku. Informacje, które posiadamy, są niepewne i bardzo skromne. Okoliczni chłopi pouciekali ze swoich wiosek, a większość informacji uzyskanych od odnalezionych niedobitków zamkowego garnizonu przeczy sama sobie.
Wieści o twoich zdolnościach dotarły do barbarzyńskiego kraju Kreulot. Starcia jego mieszkańców z wojskami Erathii są już legendarne. Wielu mówi, że to właśnie dzięki nim żołnierze Erathii są tak twardzi w walce.
Pola Erathii usiane są ciałami jej rycerzy. Dla nas to okres zbiorów, okres wojny.
Nazywam się Dorel. Jestem ambasadorem Zewli. Przynoszę wiadomość od królowej Katarzyny. Po odbiciu stolicy na dwór przybył posłaniec krigański. Twierdzi, iż mają zakładnika, którym jest król Erathii, Roland.
Jestem Winston Langer, ambasador z Brakady, rządzonej przez wielkiego maga Magnusa. Siły Statalii i Kreuludu ścierają się nieustannie w bitwach na ziemiach zachodniej Erathii.
Nie doceniłam siły i determinacji mojego przeciwnika. Podczas wojen domowych mało uwagi poświęcałam Kriganom. Teraz walczą z zapałem, jakiego się po nich nie spodziewałam ani ja, ani Roland.
Orwald! Imię to napawa mnie odrazą. Zmarnotrawił swój czas, nie uczynił nic, by zapisać się w pamięci potomnych. Jego ziemie będą moje. Podróżując z Erathii do mojej ojczyzny, Tatali, mijałam wiele miast i nie spotkałam żywej duszy. Dookoła czuć jedynie odrażający odór śmierci. Obawiam się, że nekromanta zwołuje w okolicy swoją armię.
Jedynymi naszymi sprzymierzeńcami są tutaj chłopi buntujący się przeciw Kriganom. Jeśli zostaniemy pochwyceni, Erathia i Avli wyprą się nas. Cieszę się już na to spotkanie. Gdy pokonam jednego, będę wiedział, jak postępować z innymi. Dzięki ich pomocy moja krwawa droga do tronu zostanie uwieńczona sukcesem.
Pragnąłem jedynie odpoczynku, ale wystarczył jeden huragan i oto znalazłem się na tej wyspie wśród odrażających, cuchnących tubylców.
Bohaterowie przybyli z wrót żywiołów. Mówią, że przysłali ich do nas sami bogowie żywiołów, byśmy wspólnie zniszczyli Lucyfera Krigana oraz powstrzymali jego śmiercionośne aspiracje. Katarzyna zaufała im. Ja nie jestem tak łatwowierny.
Odnalazłem gniazdo błękitnego smoka. Tutaj dokona się moje przeznaczenie. Błękitne smoki nie gniazdują zbyt długo, za to przewodzą wielkim stadom różnobarwnych smoków. Wyzwanie jest olbrzymie, ale jestem gotów.
Lecz gdy wydawało się, że jestem już bliski sukcesu, tajemniczy bohaterowie zagarnęli cel mych poszukiwań. Ścigam ich od wielu miesięcy.
Trudno uwierzyć, że tyle lat już minęło od pokonania Archibalda i sprzymierzonych z nim nekromantów oraz zakończenia wojny o sukcesję. Od tamtych czasów moje życie jest koszmarem, pełnym duchów potępieńców z całego Enroth.
Jesteśmy duchami lasu, które widzą wszystko i sprowadzają cichą śmierć jednym niedostrzegalnym strzałem. Dobrze spisywałeś się podczas treningu, Gelu.
Stworzyłem eliksir życia i ocaliłem Avli przed zagrożeniem ze strony nekromantów z Dei, zasługując tym sobie na wysoką pozycję w Leśnej Straży.
Przez całe życie studiowałem magię pod nadzorem czarowników z Brakady, aby zadowolić mą matkę. Ale wreszcie odezwała się we mnie krew ojca, barbarzyńcy, i poczułem, że moje dłonie lepiej pasują do miecza, niźli do kostura czarodzieja.
Obiecał godziwą sumkę za odnalezienie czegoś, co nazwał hełmem czaszki. Zapewne trzeba będzie obciąć komuś głowę, żeby zdobyć ten skarb. Zapowiada się niezła zabawa.
Wygląda na to, że Etrik, mój dawny pan, wreszcie mnie wyśledził. Nie uszczęśliwiło go zbytnio odkrycie, że stałem się nekromantą i chce zmazać tę plamę na swoim honorze.
Trudno uwierzyć, że już tyle lat minęło od pokonania Archibalda i sprzymierzonych z nim nekromantów oraz zakończenia wojny o sukcesję. Od tamtych czasów moje życie jest koszmarem, pełnym potępionych duchów z całego Enroth.
Jesteśmy duchami lasu, które widzą wszystko i niosą cichą śmierć jednym niedostrzegalnym strzałem. Dobrze spisywałeś się podczas treningu, Gelu. Tworzyłem eliksir życia i ocaliłem Awli przed nekromantami z Deiji, zasługując tym sobie na wysoką pozycję w leśnej straży.
Przez całe życie studiowałem magię pod nadzorem czarowników z Brakady, ponieważ tak chciała moja matka. Ale wreszcie odezwała się we mnie krew ojca, barbarzyńcy, i poczułem, że moje dłonie lepiej pasują do miecza niźli do czarodziejskiego kostura.
Obiecał godziwą nagrodę za odnalezienie czegoś, co nazwał czaszkowym hełmem. <laughs> Żeby zdobyć ten skarb, trzeba będzie zapewne komuś obciąć głowę. <laughs> Zapowiada się pyszna zabawa.
Wygląda na to, że Etrik, mój dawny pan, wreszcie mnie wyśledził. Nie uszczęśliwiło go zbytnio odkrycie, że stałem się nekromantą i chcę zmazać tę plamę na swoim honorze. Etrik nie jest głupcem. Poinformował o moim ukryciu tych, którzy potrafią mnie powstrzymać. Na pierwszy rzut oka widać tu działalność nekromanty. Chłopi zamieszkujący tę ziemię zostali zamienieni w chodzące zwłoki, lecz żaden z panów i możnowładców nie pofatygował się, by położyć kres tej ohydzie. Ja podejmę się tego zadania.
Gdy zgubiliśmy się w lesie, a wokół nas pełno było wszelakich bandytów i potworów. Pewnie nigdy przedtem tak się nie bał, ale bardziej interesowało go moje samopoczucie. Komu będzie brakować człowieka, który gotów był zrobić wszystko dla paru sztuk złota? A kapitan Balfour zabił własnego brata z powodu kilku miedziaków, których ledwie by starczyło, żeby kupić miskę owsianki. <laughs> To właśnie mój tatko. No to krzyżyk na drogę, staruszku.
Czy potrafisz przeżyć lata, nie rozmawiając z inną istotą ludzką? A co powiesz na niezliczone miesiące szukania pożywienia w leśnym runie i spania w błotnistych jamach?
Ludzie żyją tak krótko i dlatego skazani są bez końca powtarzać własne błędy. Jednak żadna inna rasa nie wydała na świat tylu sprawców przemian.
Nie pamięta o ludziach takich jak ja. Jednak Lysander to co innego. Od chwili, gdy zobaczyłem go po raz pierwszy, wiedziałem, że zmieni obraz świata. Wiem, że teraz tego nie pojmujesz, Werejacku, ale z czasem zrozumiesz. Tak, jesteśmy barbarzyńcami. Tak, jesteśmy urodzonymi wojownikami. Ale wojownik nie jest zabójcą, jest obrońcą.
Wszystko ma swój koniec. Jesteśmy niczym więcej niż postaciami z opowieści, a nasze życie łatwo może przerwać strzała lub uderzenie kamienia.
Poszukiwania Boba zaczynają się na wyspie Pyre. Arcymag poprosił o wsparcie swoją przyjaciółkę Violet, oferując jej w zamian swoją pomoc w zjednoczeniu jej barbarzyńskiego ludu. Wspólnymi siłami muszą więc stłumić barbarzyńskie powstanie na Pyre i pokonać druidkę Eredaun.
Bohaterem tej opowieści jest Mongo, dziedzic tronu potężnego północnego królestwa i najstarszy bratanek jego władcy. Jak każdy przyszły monarcha, Mongo musi udowodnić, że zasługuje na władzę.